Na kanale dziś zrobimy domowy uwiąz. Potrzebny jest nam sznurek. Przepraszam, że jest brudny, bo go przyniosłem z dworu. Potrzebny jest karabinczyk. Ja wybrałem od, od butów od sznurówki. Zaczynamy zrobić tak. Wkładamy karabinczyk i zaplatamy. Zaplatamy tak w kółko, a jak nam się nie chce wiązać, to możemy taśmą obwiązać, a na koniec możemy trochę klejem gorącym przykleić. I tak to wygląda na razie, a to utnie można też przykleić. Ta końcówka była z klejem nagrzewana. I teraz zobaczcie, kleimy pistoletem. Ja sobie tutaj trochę. Jak nawalicie dużo, to on będzie przezroczysty, to nic. I tutaj kleimy, żeby nam tu nie odchodziło. Jak wam spodoba się, zostawcie lajka i subskrypcję i oglądajcie na, nasz, na, na, na moim kanale jeszcze więcej filmów. Jutro być może będzie o, przy, o przepisie o przysmakach. Jeszcze tak tutaj sobie zrobię, bo to będzie tak przezroczyste, żeby lepiej się trzymało. To wtedy nam się nie odwiąże. Pa i witajcie na następnym odcinku. Pa!